W dzisiejszym odcinku o tym, że kiedy Bóg daje obietnicę, to warto na nią czekać. Zapraszam na kwadransie ze słowem. Cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie ze Szczecina tym razem. Jak to widzicie, jestem ciągle w innym miejscu i ciężko za mną nadążyć, więc tym razem spędzamy trzy dni. Chciałem powiedzieć nad morzem, ale wszyscy w Szczecinie mówią, że Szczecin nie leży nad morzem, więc nie powiem tego wszystkim Szczecinianom, żeby nie podpadać. Jesteśmy na, na trzech niezwykłych dniach, gdzie dzielimy się słowem z różnymi gośćmi zaproszonymi tutaj na, na Święto Uzdrowienia w ramionach Trójcy, tak się nazywa. To wydarzenie, na którym jesteśmy. Jesteśmy po wczorajszej modlitwie o uzdrowienie wieczornej dla, dla uczestników i też z Wami chciałem podzielić, że widzieliśmy piękne rzeczy, które Pan Bóg czynił. My też w tej całej posłudze staramy się modlić o więcej i modlimy się o to, żeby Pan Bóg. Poszerzał nasze granice, bo bardzo łatwo jest się przyzwyczaić do pewnej normy, do pewnego poziomu, na którym zwykle dobrze się czujemy, a Pan Bóg zawsze bierze nas dalej. I wiara polega na tym, żebyśmy wzrastali w naszych oczekiwaniach, wzrastali właśnie ku tej obietnicy, którą Pan Jezus nam zostawił, że będziemy czynić te same i większe rzeczy, jak On czynił, i to jest naprawdę wysoko postawiona poprzeczka. I wczoraj powiedzieliśmy sobie przed naszym, przed naszym wieczorem, że chcemy zadawać Panu Bogu pytania. Chcemy zadać Mu pytanie nie tylko, co chce dzisiaj czynić, co chce tego wieczoru uzdrawiać, ale też pytaliśmy go o więcej szczegółów, to znaczy, na przykład, gdzie będą siedziały osoby, które będą miały taki i taki problem. I byliśmy naprawdę zbudowani, kiedy okazało się, że bardzo precyzyjnie trafialiśmy w miejsca, gdzie siedzą te osoby, gdzie mają problem. Była jedna kobieta, która dzisiaj rano już po, po nocy, bo czekaliśmy ze świadectwami też do rana. Mieliśmy taki komfort, mając tutaj dwa czy trzy dni. I jedna z kobiet po słowie poznania o, problemu, o uzdrowieniu problema, problemów z uchem powiedziała dzisiaj, że od pięciu lat miała jakieś szumy, piski i, i dyskomfort w, w swoim uchu. I, I kiedy wczoraj padło to słowo poznania, coś się z tym uchem zaczęło dziać i Pan Bóg to ucho uzdrowił. I się pierwszy raz wstała bez tego problemu. Była jedna kobieta, która Miałem słowo poznania, że, że jest osoba, która miała woperowany jakiś metalowy implant w kręgosłup i że stoi w tamtym miejscu, i faktycznie to się wszystko zgodziło. Dzisiaj pani wstała rano bez bólu i mówi, że czuje się naprawdę dobrze. Więc mieliśmy piękny wieczór w Bożej obecności, i Pan Jezus potwierdzał swoje słowo tymi znakami. Także dziękuję Wam za modlitwę, za wsparcie, za to, że też mogę na Was liczyć, że zawsze kiedy jadę, wiem, że mam plecy modlitewne i, i możecie też wrócić do tych treści konferencji ze Szczecina na dobrych mediach. Także na ten kanał też Was zapraszam. Dzisiaj idziemy dalej w kwadransiku ze słowem, bo, bo jak sama nazwa wskazuje, trzeba wziąć słowo do ręki. I będziemy chcieli czytać to słowo wspólnie. No, ostatnio dostałem takie fajne zdjęcie jednej z osób, która, która ogląda kwadransik i otwiera Słowo. Boże, o to chodzi, byśmy nie tylko słuchali, ale czytali i, i karmili każdy nasz zmysł tym słowem. Chcemy, chcemy być w tym słowie, nie tylko go słuchać, ale nim żyć i w nie się wpatrywać. Także zapraszam Was do pierwszej księgi królewskiej. Do 18 rozdziału. Będziemy dzisiaj czytać 18 rozdział pierwszej księgi, księgi Królewskiej od 41 do 46 wersetu i będzie to kontynuacja historii o, o Eliaszu. Będziemy czytać dalej kolejne, kolejne dzieje z życia proroka Eliasza. I tak jak powiedziałem przed chwilą, przeczytajmy wspólnie, wpatrując się w ten fragment i urywek słowa. Potem Eliasz powiedział Achabowi: Idź, jedz i pij, bo słyszę odgłos deszczu. Achab zatem poszedł jeść i pić, a Eliasz wszedł na szczyt karmelu i pochyliwszy się ku ziemi, wtulił twarz między swoje kolana. Potem powiedział swojemu słudze: Podejdź no i spójrz w, spójrz w stronę morza. On podszedł, spojrzał i wnet powiedział: Nie ma nic. Na to mu odrzekł: Wracaj siedem razy. Za siódmym razem sługa powiedział oto obłok mały jak dłoń człowieka, podnosi się z morza. Wtedy mu rozkazał: Idź, powiedz Achabowi, zaprzęgaj i odjeżdżaj, aby cię deszcz nie zaskoczył. Niebawem chmury oraz wiatr zaciemniły niebo i spadła ulewa. Więc Achab wsiadł na wóz i udał się do Izrael. A ręka pańska wspomogła Eliasza, bo opasawszy swe biodra pobiegł, pobiegł przed Achabem w kierunku Izrael. I to jest fragment ze Starego Testamentu, który, do którego odnosi się święty Jakub w piątym rozdziale swojego listu, od 16 do 18, wersetu Jakuba 5, od 16 do 18. I święty Jakub komentuje ten fragment pisma w ten sposób. Wielką moc posiada wytrwała modlitwa sprawiedliwego. Eliasz był człowiekiem podobnym do nas i modlił się usilnie. By deszcz nie padał. I nie padał deszcz na ziemię przez 3 lata i 6 miesięcy. Znów błagał, i niebiosa spuściły deszcz, a ziemia wydała swój plon. Zobaczcie to, co dzieje się w tej historii: jeśli wrócilibyśmy parę wersetów wcześniej do tego, co się tam działo, Eliasz otrzymał obietnicę od Pana, że kiedy poprosi, deszcz przestanie padać, i kiedy poprosi znowu, kiedy będzie wołał, kiedy będzie się modlił, deszcz zacznie padać i czytamy o 3,5 roku, że było tam w Izraelu 3,5 roku suszy, zgodnie z, z proroctwem, które, które wypowiedział prorok Eliasz. I chciałbym, byśmy właśnie zatrzymali się na moment na fragmencie, który był przed chwilą, który przed chwilą przeczytaliśmy, który uczy nas, że kiedy Bóg daje obietnicę, że kiedy Bóg daje słowo, kiedy Bóg wypowiada obietnicę nad Twoim życiem, to tej obietnicy naprawdę warto się złapać. Bóg nie daje słowa bez pokrycia. Bóg, kiedy daje obietnicę, to czytamy w Słowie Bożym, że Jego każda obietnica jest tak i amen, czyli każda obietnica Boga względem nas jest prawdą. Bóg jest prawdomówny. Bóg jest prawdomówny, kiedy on daje słowo. On jest gwarancją. On sam poświadcza sobą samym, swoim imieniem, że, że to słowo będzie wypełnione. Bogu naprawdę jest warto, warto ufać. Ale często mamy z tym problem, ponieważ obietnica wiąże się z czasem oczekiwania. Tego się w ogóle nauczyłem w moim życiu z Bogiem, że my wszyscy lubimy otrzymywać proroctwa, my wszyscy lubimy otrzymywać obietnice. Wszyscy lubimy pytać Boga, Boże, co będzie z moim życiem, gdzie mnie wołasz, gdzie mnie będziesz chciał posłać. Ale jest taka jedna rzecz związana właśnie z obietnicą, którą Pan Bóg daje, która nie jest już taka bardzo komfortowa. Kiedy Bóg ci obiecuje, kiedy Bóg daje ci obietnicę, to wiedz, że będziesz musiał na nią czekać. Bóg nie daje obietnic, kiedy coś ma się zadziać błyskawicznie. Najczęściej Bóg daje obietnicę, kiedy, e, kiedy wie, że przyjdzie taki czas w Twoim życiu, że będziesz w suszy, będziesz w takim miejscu posuchy, w miejscu pustyni, kiedy wiesz, że już jakby okoliczności będą ci mówiły, że no, jest tak by słabo, że już czekasz i tak naprawdę zastanawiasz się, poddajesz wątpliwość, czy to Bóg ci powiedział, czy ci się zdawało. A może ktoś się pomylił, a może to nie chodziło o ciebie. Wróg będzie poddawał w wątpliwość obietnicę Boga do Twojego życia. Czy tą spisaną w słowie, czy też być może proroctwo, które otrzymałeś kiedyś od Boga na modlitwie, albo ktoś modlił się nad tobą i rozeznałeś to, że to jest słowo dla Ciebie. Słowo prorocze jest dane jako zachęta. W czasie posłuchy, kiedy otrzymujesz je, warto je sobie zapisać, warto sobie nagrać, by kiedy będziesz w czasie zwątpienia, w czasie wątpliwości, byś mógł je odsłuchiwać raz po raz, raz po raz, raz po raz. I to jest ważne, byśmy sobie o tym powiedzieli, bo Eliasz uczy nas, w jaki sposób oczekiwać, w jaki spole, w sposób wytrwale oczekiwać na obietnicę, którą Bóg nam dał. Zobaczcie, co tutaj jest napisane. Kiedy powiedział do Achaba na samym początku idź, jedz i pij, bo słyszę odgłos deszczu, to już był taki proroczy znak, to już był proroczy gest. Eliasz wiedział, wyczuwał w duchu, że przychodzi moment, gdzie, gdzie ulewa spadnie, że obietnica się wypełni. I jest napisane, co zrobił. Poszedł jeść i pić, Achab poszedł jeść i pić, a Eliasz wszedł na szczyt karmelu, pochyliwszy się ku ziemi, wtulił twarz między swoje kolana w geście modlitwy. Potem powiedział swemu słudze, podejdź i spójrz w stronę morza. On podszedł i spojrzał wnet, powiedział, nie ma nic. Na to mu odrzekł, wracaj siedem razy. To jest wielka symbolika też w tym fragmencie, ale też lekcja, która płynie do nas, że jeśli Bóg w twoim sercu mówi ci, zbliża się wypełnienie obietnicy, to nawet jeśli gdzieś właśnie w twoim życiu nie widzisz okoliczności, które by temu sprzyjały, Zaufaj panu, zaufaj Bogu, zaufaj temu, że, że On mówi: To już jest ten czas. I to jest ciekawe, co Eliasz mówi do swojego sługi: Wracaj siedem razy. On nie powiedział do sługi: Pójdź, sprawdź, jeśli nic nie zobaczysz, to, to może mi się pomyliło. Sługa Eliasza chodził tam siedem razy, poszedł raz, nic nie było, drugi raz, nic nie było, trzeci raz, nic nie było, czwarty, piąty, szósty. I czytamy, że kiedy poszedł tam za siódmym razem, Sługa powiedział: Oto obłok mały, jak dłoń człowieka podnosi się z nadmorza. Zobaczcie, proroctwo było wielkie. Proroctwo y, zapowiadało wielką ulewę w Izraelu. No, była susza, trzeba było nawodnić cały kraj. I, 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 I widzimy, że za siódmym razem, kiedy sługa Eliasza idzie tam, mówi: No, taka jakaś lekka chmurka się pokazała. Dla Eliasza był to znak: idzie ulewa. Tacy są, słuchajcie, ludzie wiary, ludzie, którzy mają oczy pełne i wzrok pełen wiary, którzy mają w sobie właśnie ten zmysł, że jeśli Bóg coś powiedział, jeśli Bóg coś naprawdę obiecał, to to się wydarzy, i nie potrzebujesz wtedy do tego wielkich znaków, potrzebujesz jedynie drobnego przekonania, by za tym pójść. I tak się właśnie tutaj wydarzyło. I ta jedna mała chmurka była dla Eliasza wystarczająca. Żeby, żeby uwierzyć Bogu, że to nadciąga. To jest ciekawe, że kiedy sługa Eliasza chodził tam siedem razy, Eliasz cały czas miał swoje, miał, był w tym geście, proroczym geście modlitwy. Eliasz, y, czytamy, że, że wtulił twarz między swoje kolana, on się ciągle modlił. To jest dla nas wskazówka. Kiedy otrzymujesz proroctwo, kiedy otrzymujesz obietnicę od Pana, Trwaj w modlitwie o to do czasu wypełnienia się obietnicy. Jeśli Bóg ci coś obiecał, módl się o to każdego dnia, aż wypełni się to, co zostało zapowiedziane. Mam znajomego, który zapisuje sobie słowa od Pana Boga i wiesza je na lodówce, żeby za każdym razem, kiedy idzie rano coś zjeść, modlić się o to. I mówi, to jest niesamowite, kiedy robisz sobie taką listę, i, I po pewnym czasie po pół roku widzisz, jak jedno po drugim jest wykreślone. Jedno po drugim jest wykreślone, bo Pan odpowiada na modlitwę. I kiedy nie zapisujesz sobie tych rzeczy, one ulatują. I, i ciężko ci jest wrócić z wdzięcznością do tego, co Pan Bóg uczynił. Więc zapisuj te rzeczy, módl się o nie regularnie i zobaczysz, że, że Bóg naprawdę jest bogiem, który odpowiada na modlitwę. Jest jeszcze jedna wskazówka, którą chciałbym tutaj powiedzieć, zanim przejdziemy do modlitwy. Bardzo często jest tak że kiedy Bóg ci daje jakąś obietnicę, okoliczności po tej obietnicy wydają się być zupełnie przeciwne temu co zostało ci powiedziane i obiecane. E, to widzimy w wielu miejscach, kiedy Bóg obiecuje Abrahamowi, że będzie ojcem tam mnóstwa narodów i tak dalej. Lata lecą, starzeje się, okoliczności mówią no już nie będzie nic z tego. I on mógł zwątpić, ale jest napisane, że uwierzył e, wbrew nadziei. Miał nadzieję, wbrew nadziei. I, i, i właśnie o to chodzi. Byśmy, kiedy, kiedy Bóg ci powie, że, yy, że ma dla Ciebie uzdrowienie, być może Twoje życie zacznie się sypać, być może Twoje zdrowie zacznie się sypać, i wtedy po to jest Ci dana obietnica, byś się jej złapał. Jak po prostu słowa, które nie może cię okłamać, nie może Cię oszukać. Złap się obietnicy, szczególnie wtedy, kiedy po wypowiedzeniu proroctwa, po, wy po wypowiedzeniu obietnicy, twoje życie zaczyna wyglądać zupełnie odwrotnie. Kiedy Bóg ci mówi, ma dla ciebie naprawdę dobrą pracę, ma dla ciebie rzeczy, które są dla ciebie błogosławieństwem, a nagle pojawia się jakaś taka praca przejściowa, która po prostu wiesz, że nie jest dla ciebie. Złap się obietnicy i ufaj Panu. Więc pomódlmy się o to, że jeśli wiesz, że Pan ci coś obiecał, jeśli wątpisz dzisiaj, byś mógł zaufać Panu na nowo, byś mógł dzisiaj na nowo uwierzyć w to, że ta obietnica jest dla ciebie, że to się nie zmieniło, bo jeśli Bóg daje słowo, On brał pod uwagę wszystkie okoliczności, które będziesz musiał przejść po drodze, dopóki to się wypełni czy nie wypełni w twoim życiu. Więc pomódlmy się wspólnie teraz o to, byśmy wierzyli, by nasza wiara nie ustała, nawet jeśli okoliczności Wydają się temu przeczyć. Także, Panie, prosimy Ciebie, który jesteś dawcą obietnic, który jesteś prawdomówny, byś dał nam wiarę w Twoje słowo i byś dał nam wiarę w to, że kiedy Ty to słowo wypowiadasz, nie ma nic, co mogłoby temu słowu e, zaprzeczyć. Panie, nawet jeśli okoliczności próbują to zrobić, to chcemy dzisiaj złapać się Twoich słów, które są prawdą i chcemy złapać się Twojego słowa, które nigdy nie kłamie. I dzisiaj wołamy, Panie, chcę prosić Cię za każdą osobę, która być może przechodziła przez czas zwątpienia, strapienia, przez czas y, takiej niewiary w to, że to się może kiedykolwiek wypełnić. Niech Twoje Słowo Boże wypełni się, bo ono nie upada nigdy na ziemię i nie, nie, nie jest bezowocne, ono wydaje owoc w najlepszym czasie. Dlatego w imię Jezusa niech będzie uwolniona wiara, nadzieja, niech nasze serca z powrotem uwierzą w to, co nam powiedziałeś, Panie, abyśmy mogli Cię uwielbić przez otrzymanie obietnicy. Także bądź wywyższony i bądź błogosławiony, Panie, w tym słowie, które jest słowem zachęty i pocieszenia, które dzisiaj nam dajesz. Niech tak się stanie, Boże, przez Twoje potężne imię. Amen. Więc niech obietnice, Boże, wypełniają się w Twoim życiu i niech Pan Cię błogosławi, a my widzimy się w kolejnym kwadransie ku ze słowem.